Janek, tak mi przyszło do głowy, dlatego że poznałem waszego znajomego, bezdomnego, ten, który na rowerze jechał. I ten rower, tak sobie właśnie o nim myślę, bo rower na wypasie, ale też zauważyłem, kiedy on mówił, że idzie do pracy, czy że jedzie do pracy pod bank, otwierać drzwi i no, forma żebrania to jest, więc żebrać. On spojrzał na zegarek i on ten zegarek też ma na wypasie. I tak się zastanawiam, czy on to ma z żebrania, czy z czegoś innego.
Nie wiem, nie wnikam, ale według mnie no to raczej z tego, tak?
Mniej wiesz, <laughs> lepiej się żyje. Tak się mówi.
Dokładnie. Dokładnie.
Janek, ja chciałem poruszyć taki dość delikatny temat, mianowicie sam wspomniałeś o Patryku.
Tak.
I ty oglądałeś filmy z Patrykiem.
Nie znałem osobiście Patryka, ale no pokazywali mi jego film Patryka, no świętej pamięci, tak? No chwała Bogu
I co ty w ogóle sądzisz o tej historii jego?
jego. Co tu dużo mówić, no. Nie wiem, ile miał dokładnie lat, bo go nie znałem, ale no jeśli by chciał, bo to naprawdę, no okej, ten Irokez go wkręcił w to, tak? I tak dalej, ale też powiem ci, Jacku, tak, kwestia była też jego. Jeśli by naprawdę tego nie chciał, to by się w to nie wkręcił, tak? Ale że no spróbował raz, no i niestety, no uzależnienie i popłynął, tak?
To jest bardziej skomplikowane. To jest bardziej skomplikowane. To nie do końca jest tak, że jakby nie chciał, to by się nie wkręcił. To jest troszkę inaczej. Ten mechanizm uzależniania się jest znacznie bardziej skomplikowany. I chyba jednak należy przyznać, że to człowiek, który wpada w to uzależnienie, nie jest jednak tego winny. No, tak się do tego podchodzi, no ale gdzieś jest ten pierwszy raz, jest ta osoba, która w jakiś sposób zachęca czy wprowadza. Dlaczego ja o to pytam? Ciekaw jestem, czy ty domyślisz się, dlaczego ja o tym rozmawiam w ogóle, czy nie?
No myśliłem się,
No.
żebym ja w to nie popłynął.
Tak, i powiem ci, że jest jakieś dziwne podobieństwo pomiędzy tobą i Patrykiem. Gdyby mnie ktoś zapytał, co jest podobnego pomiędzy wami, bym nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie. Nie wiem co, bo jesteście no zupełnie innymi osobami, ale niemniej, jeśli się myśli o tobie w kontekście Berlina, to jest takie ryzyko w myślach, że może coś pójść nie tak.
Mhm. Tak, powiem ci, Jacku, no tutaj jest w Berlinie, jeśli chodzi o Berlin, to tutaj jest bardzo, bardzo łatwo to dostępne, tak? No i nie, widziałem wiele osób,
Czy ty już się spotkałeś z tym?
naćpanych tak, że to jest nie do wiary, no i po prostu, no co tu dużo mówić, no tutaj trzeba naprawdę na takich ludzi uważać, tak.
Czy to jest przerażające dla ciebie?
Jest.
A jak przychodzisz na misję, żeby zjeść albo żeby ubranie sobie zorganizować, to spotykasz też takie osoby?
No akurat tamtędy, co będziemy przechodzić, no to jest jeden odcinek taki, że widzieliśmy ostatnio z Pomidorem, no że facet po prostu siedział, no i sobie tak.
Hmm?
Dlatego on, jeśli a propos na przykład, tam to jest jeszcze tak w miarę, powiem Ci Jacku, bezpiecznie. Jeśli chodzi o na przykład Alexanderplatz, to jest tam co zwiedzać, bo tam są naprawdę piękne miejsca, ale no niestety nie zwiedzaliśmy z tego względu, że tam jest kompletna patologia, tam jest tyle, że to jest nie do wiary, nie?
Plaga. Plaga niesamowita.
Plaga. Tak, i są nawet nasi Polacy i tam się zrobiło takie dziadostwo, że to się w głowie nie mieści.
To się zaczyna zawsze bardzo niewinnie, wiesz, i no, tak przypuszczam, że są różne schematy wchodzenia w uzależnienie, natomiast tu w Berlinie tak mi się wydaje, że jednak przewija się ten, kiedy gdzieś te pierwsze razy towarzyszą alkoholowi. Jest alkohol, rozluźniona atmosfera, inni znajomi i no wtedy pod wpływem alkoholu podejmuje się te decyzje o tym pierwszym razie.
Tak. No alkohol, no wiadomo, no jak i w Polsce, no jak w ogóle w Polsce, no na całym świecie, tak.
Czy ty potrafiłbyś odmówić?
Tak.
A stronisz od takiego towarzystwa?
W chronie. Miałem nieraz propozycję po prostu, że dawali mi, a masz, spróbuj, zapal sobie, czy co tam i tak dalej. Mówię, nie, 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 nie. Mówię, ja w takie tematy nie wchodzę, mówię, wiem, czym to się kończy.
To właśnie to palenie to też jest taki krok.
No ale może jednak, może jednak. Mówię, no nie, no nie ma takiej opcji, no.
Hmm? Bo palenie to też jest krok w tym kierunku, bo też wtedy osłabiasz swoją wolę, to też jest jakiś precedens, który dokonujesz, no bo już sięgasz po to, prawda, więc pytanie, czy można byłoby zrobić krok dalej. Ja mówię o tym dlatego, żeby ciebie uwrażliwić, że po prostu nie wolno jest tego zrobić.
Dokładnie, ja ci powiem, Jacku, tak. 1 buch, 2, 3, 5, od się by mogło zacząć. A wiadomo, na czym bym skończył? Nie wiadomo. Mógłbym skończyć tak jak, nie daj Boże, jak Patryk, tak?
No właśnie, mi się wydaje, że też pewnego rodzaju takim cudem jest to, że pomidor tyle lat na ulicy i on cały czas tylko piwko. Więc on też ma gdzieś chyba jakieś hamulce bardzo mocne.
Tak. On sam mi powiedział, że miał tyle propozycji kiedyś, że to się w głowie nie mieści, ale powiedział nie. Nie, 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 mówi, nie.
Wiem, czym to się kończy. Mówi, bo wejść w to, to jest bardzo łatwo. Ale z tego się wydostać, jak to się mówi, i nie mieć problemów, nie daj Boże, no to jest różnie.
Mi się wydaje, że pomidor bardzo ciebie kontroluje, no w tym sensie, że nie pozwala ci na to, żeby właśnie mieć jakieś towarzystwo na przykład.
Tak, powiedział mi sam, mówi Janek, mówi, ja do tego nie dopuszczę. Mówi, nie daj Boże, żebyś się w takie mi towarzystwo zdał. Ja mówię, no gdzie Artur? Mówię, no nie ma takiej opcji. Mówię, pomidor, nie ma takiej opcji. Mówię, że ja w takie towarzystwo się zdam. Mówię, wiem, czym to grozi. Mówi, czym? Ja mówię, no masz przykład Patryka, tak?
No właśnie, bo ty znasz ten mechanizm uzależnienia się.
Tak.
Jak rozumiem, znasz to z tych filmów.
Dokładnie.
Czy los Patryka jest przestrogą?
Jest. I to bardzo dobrą przestrogą, po prostu, no powiem wam tak, drodzy widzowie. Dla mnie to jest, nie będę klął, bo nie chcę kląć. Dla mnie to jest po prostu, powiem w skrócie, świństwo. I to bardzo wielkie świństwo, bo no po prostu młodzi ludzie w dzisiejszych czasach, 16-17 lat, biorą i tak dalej. Ludzie, no kurczę, dla mnie to lepiej iść tak, do kina, do teatru na przykład.
Albo ruszyć w podróż?
Albo ruszyć w podróż, tak jak ja z pomidorem, w świat. Na przykład. Czemu nie? Bo powiem wam, no, dla mnie to jest szok.
Czy los Patryka jest przestrogą?
Tak, jest przestrogą i to wielką przestrogą. No, drodzy widzowie, nie wiem, czy oglądaliście los Patryka. W bardzo młodym wieku chłopak zmarł, tak? Właśnie przez no, tyle życia było przed nim. Gdyby nie no to kto wie, co by było przed nim. Może i podróż po Europie, po świecie. Nie wiadomo.
Jak sądzisz, dlaczego to w Berlinie właśnie tak się dzieje? Dlaczego tutaj jest takie w sumie przyzwolenie na to? Z czego to wynika?
Ja powiem tak, no Berlin to jest jakby nie patrzał państwo w państwie, tak? No i tutaj jest wiele możliwości. Wiele możliwości, wiele osób różnych, bardzo różnych, z całego świata po prostu można spotkać. Dlatego myślę, że
Czy policja sobie nie daje z tym rady? Czy to o to chodzi, że policja sobie nie radzi z tym problemem?
nie mam pojęcia, ale no wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. No tu jest łatwo dostępne, tak? Tak samo jak w Holandii, no. Tam jest, no,
A to uzależnienie, o którym teraz cały czas rozmawiamy, to prowadzi do bardzo szybkiej destrukcji organizmu i tak jak to było w przypadku Patryka czy też Irokeza, dochodziło do bardzo dużych ubytków tkanek, no to jest w ogóle przerażające, bo to są otwarte rany, które są też wrotami zakażeń dla całego organizmu. Ja celowo to mówię, Janek, bo chcę jak najbardziej ciebie przerazić, ale ciebie chyba już nie trzeba przerażać, bo...
Nie. Nie trzeba mnie po prostu przerażać, Jacku, bo wiem, jakie osoby trafiały świętej pamięci do Marka Kotańskiego, tak?
Mhm. A skąd to wiesz?
Skąd to wiem, bo moja ciocia współpracowała z nim przez
A, to mówiłeś, tak, rzeczywiście.
prawie 20 lat.
Hmm?
I trafiały tam naprawdę różne osoby i widziałem i opowiadały o swoim życiu, że właśnie miały styczności z narkotykami i z alkoholem, tak?
Piwo to jest alkohol, ono też uzależnia. Jak ty w tej chwili oceniasz swój stopień uzależnienia? Czy ty jesteś uzależnioną osobą?
Tak.
A w jakim stopniu? Lekkim, średnim, mocnym?
Nie tak, że no wiadomo, że kurde, no codziennie wstaję, ja muszę mieć te piwo, tak? Jak to się mówi, że alkoholikiem jestem i ten. Nie. W stopniu takim, że no mam, no okej, no to się napiję, nie? Nie mam, no to się nie napiję.
A co jest lepszego w piwie, skoro masz tak negatywny stosunek do innych używek? To jest oczywiście zrozumiałe. Dlaczego akceptujesz piwo? Czy jest jakaś różnica pomiędzy uzależnieniem od alkoholu czy od piwa, a uzależnieniem od innych rzeczy?
Jest. Powiem ci, Jacku, tak, jest i to bardzo wielka. Jeśli chodzi na przykład o piwo, no kurczę, nie wiem, może dla kogoś, może to się wydawać głupie, to powiem, ale sam ten smak tego piwa, po prostu bierzesz tą puszkę, kurde, no otwierasz tak jakbyś Coca-Colę czy Pepsi otwierał, tak? Czy tą butelkę z tym piwem otwierasz, kurczę, no nie wiem, jak orężadę. No i pijesz, tak?
A destrukcja po piwie? Czy można, nie wiem, tak się upić, że człowiek będzie nieprzytomny, albo że zgubi, w cudzysłowie oczywiście, buty, że zostanie okradziony, albo że dokona jakiegoś przestępstwa? Jak to jest w przypadku piwa? Czy piwo jest taką łagodniejszą formą uzależnienia?
Tak, no można tak być, że człowiek po prostu no, napierdzieli się, że tak powiem, za przeproszeniem, do takiego stanu się doprowadzi, że obudzi się na ławce, a wstanie i będzie albo bez butów, albo nawet bez niczego, zostanie w samych majtkach, tak? A jeśli chodzi o no to niestety może się obudzić nawet i na tamtym świecie, tak? Tak jak świętej pamięci Patryk.
No, oczywiście.
No, nie oszukujmy się, ale taka jest prawda.
Czy tak da się żyć z takim piwem za pan brat? Tak jak teraz ruszyliście w podróż, piwo wam towarzyszy właściwie każdego dnia, nie macie problemu, żeby zdobyć pieniądze na piwo. Zresztą tutaj piwo jest bardzo tanie. My podkreślamy to cały czas, że jest tańsze niż woda. Moja woda dzisiaj, którą piję, była droższa niż piwo, które wy pijecie.
Tak.
Czy da się tak żyć?
Ja ci powiem tak, Jacku, no, czy się da żyć? Z jednej strony się da, a z drugiej strony, no wiadomo, no lepiej sobie kupić kromkę chleba i tak dalej, tak? No ale skoro jest tutaj takie dostępność do takiej możliwości, że po prostu no grosze są za piwo, no to czemu nie?
A co tracisz z tego powodu, że pijesz piwo? Czy coś tracisz? Może nic nie tracisz, może po prostu normalnie żyjesz.
Ja wiem, czy tracę? Może i nie. No z jednej strony, no z biegiem czasu może i zdrowie, tak? Bo nie oszukujmy się, ale taka jest prawda. A z drugiej strony, no jakoś ten czas normalnie spędza się. Przy piwku, kurczę, no z pomidorem posiedzimy, porozmawiamy, pośmiejemy się, pożartujemy. A tak jak osoby, tak, wspomnę po raz kolejny na przykład o Patryku, no kurczę, jeśli chodzi o co z tego, że on sobie i co? Czy tam walnie w albo nie wiem, zapali bucha i będzie chwilę, będzie, nie wiem, przez godzinę, dwie, czy tam pięć, okej, fajnie, będzie odlot.
Czy na ulicy w ogóle da się być trzeźwym? Czy to jest tak, że łatwiej jest przeżyć bezdomność z alkoholem? Jak ty to oceniasz?
Ja wiem, czy bez alkoholu. No, powiem ci, Jacku, szczerze, no czarno to widzę.
Bez alkoholu?
Czarno to widzę bez alkoholu, bo po prostu no, widzę tutaj dużo ludzi w Berlinie, że bez alkoholu raczej nie dają rady.
Czy budzisz się w nocy, żeby się napić?
Nie. Nie mam czegoś takiego. No po prostu idę spać.
Ale pomidor się budzi.
Wstaję rano i funkcjonuję dalej, tak.
A jak bardzo rano musisz wypić piwo?
Jak bardzo rano. No. Wstanę.
Nie chodzi mi o to, jak bardzo rano, tylko jak bardzo musisz się napić piwa. Jak bardzo cię ciągnie do piwa rano. Czy to jest tak, że czekasz na ten moment, aż pomidor wróci ze sklepu, albo aż ty pójdziesz do sklepu? Przyniesiesz piwo, czy już w drodze ze sklepu <laughs> otwierasz?
No nieraz tak jest, nieraz tak bywało, nie powiem, nie ukrywam, no nieraz tak bywało, a nieraz jest tak, że no po prostu okej, sklep zamknięty, no to nie wiem, no kurczę, mówię, nie jedliśmy jeszcze dzisiaj nic, nie? Mówię, najpierw może jakieś śniadanie.
Czy myślisz o swojej przyszłości? Zastanawiasz się, jak będzie twoje życie wyglądało za 10 lat? Może to jest tak, że trochę nie myślisz o swojej przyszłości. I czy my w ogóle musimy myśleć o naszej przyszłości? Może to nie jest obowiązek, żeby myśleć o przyszłości, myśleć o zabezpieczeniu. Czy da się tak żyć z dnia na dzień przez całe życie, tak jak teraz to robisz z pomidorem?
Może i, ja wiem, Może i nie jest tak, że po prostu no, człowiek myśli, że a dzisiaj jest tak, jutro będzie tak, za 5 lat, no nie wiem, może być nie wiadomo jak. Jeśli dożyje, tak? No bo różnie w życiu bywa. Dzisiaj jestem, Jacku, dzisiaj z tobą rozmawiam, a jutro nie wiadomo, czy ja będę z tobą rozmawiał, tak? No bo nikt nie wie.
No tak, ale to nie ma żadnego związku z alkoholem, bo wszyscy odchodzimy. Nikt z nas nie decyduje o tym, ile będzie żył.
No dokładnie. Dlatego, no, jeśli chodzi o alkohol, no co? Tak jak wcześniej
Wtedy, kiedy spotykaliśmy się w Warszawie, ty mówiłeś o alkoholu jako o pewnego rodzaju utrapieniu. I mówiłeś, że masz świadomość tego, że to się za daleko posuwa. Wpadłeś w pokrzywy, musiałem zrezygnować z nagrywania z tobą materiału, po prostu nie mogłeś się utrzymać na nogach. Natomiast w tej chwili okiełznałeś tego potwora, ale to też doprowadza do pewnego rodzaju ryzyka, bo ty jak gdyby, no, ucząc się kontrolować to, być może bardziej się z tym związujesz, bo wiesz, że tak można żyć. Jak sądzisz, możesz tak przejechać całą Europę po prostu piwkując?
mogę. Nie, wiadomo, że nie, kurczę, doprowadzić się do stanu takiego, że no, będę nietomny, jak to się mówi, tak? Tylko stopniowo. Piwo 2, 3, 4 i pauza, tak? I można naprawdę zwiedzić praktycznie cały świat.
To wierzę. A potrafiłbyś w ogóle zrezygnować, całkowicie zrezygnować z piwa, czy to byłoby zbyt trudne?
Ja ci powiem tak, no, bardzo trudne by to było. No ja już tyle czasu po prostu, no, nie będę cię oszukiwał, Jacku, no. Kwestia jest taka, że 1, 2, 5, 10, no i ciężko mi jest rzucić. Naprawdę mi jest ciężko rzucić alkohol.
A to, że teraz pijesz mniej, czy to jest wynik jakiegoś takiego ograniczenia, które sobie sam narzuciłeś, czy to wynika z czegoś innego?
Tak.
Bo pozwól, że dokończę. Nawet teraz jak siedzimy, to ty cały czas podkreślasz to, że teraz macie z pomidorem przerwę od alkoholu. O, tam sobie pomidor siedzi i też nie ma butelki przy sobie. On nie pije alkoholu w tej chwili. To jest świadoma przez was narzucona przerwa, czy z czego to wynika?
Dokładnie. Tak. Po prostu.
Bo hajs macie w sklepie za płotem. Można by było pójść i kupić piwo, ale wy tego nie robicie. Dlaczego?
Dlaczego? Powiedzieliśmy sobie tak, no kurczę, ile można? Owszem, jest tu łatwo dostępne, tak jak wcześniej wspomniałem, te piwo, Jacku tak samo wspomniałeś. Mogę iść nawet za płot i kurczę, za chwilę mam piwo, tak? I to za grosze.
No właśnie.
Ale nie.
Robicie przerwę.
Robimy przerwę, bo no naprawdę w Polsce wiemy, jak to było. No kurczę, tam były ilości takie, że to się w głowie nie mieściło, tak?
Zrobimy eksperyment. Podwójny. Eksperyment społeczny. Pomidor! Ja bym się chciał piwa napić. Masz jakieś piwko dla mnie?
Nie, ale możemy skoczyć do Netto.
Popatrz, i się eksperyment udał tylko w połowie.
Bo piwa rzeczywiście nie ma.
No nie ma.
Ale by mnie poczęstował. A ty byś się poczęstował piwem? A ja nie piję.
To będzie więcej dla mnie.
<laughs> Ten to potrafi odpowiedzieć. Będzie więcej dla niego. Myślisz, żebym ci dał? Sam bym wypił. To żarty na bok. Ja nie piję alkoholu i nie chcę w ogóle mieć takiego żadnego związku z alkoholem.
Wiem, Jacku, wiem.
Ja już swoje wypiłem. Nie piłem dużo, ale też mi nie było po drodze. Po co to łamać? Świat na trzeźwo jest piękny.
Dokładnie.
Popatrz, jaki piękny jest świat na trzeźwo.
Można. Dlatego stwierdziliśmy, że no kurczę, no ile można, no tego alkoholu.
Ty widzisz go mniej, tego świata.
Coraz mniej, mówię, no kurczę, mówię, pomidor, mówię, no może byśmy poszli, mówię, nie wiem. Jest zamknięte chwilowo Jan. Mówię, idziemy, mówię, no mamy zaoszczędzone trochę parę groszy, tych parę euro, mówię, no nie wiem, nawet jakieś bułki, czy cokolwiek do Kauflandu.
Ty nie słyszałeś, co ja powiedziałem. Ja powiedziałem, że ty widzisz mniej tego świata. Ile ty dzisiaj wypiłeś piw? Tak szczerze.
3.
3. A godzin...
Od rana.
No tak, godzin jest... Myśmy się spotkali o 7, a jest godzina już po 13.
Tak.
To ile to jest od 7 do 13?
No dokładnie.
To jest 6 godzin. To na 6 godzin 3 piwa, no to rzeczywiście. To jeszcze widzisz świat wkoło, <laughs> jeszcze go widzisz.
No dokładnie.
Ale jakbyś wypił 7, to już byś go widział mało. Janek, ja ci bardzo dziękuję za rozmowę i obiecaj mi, obiecaj mi, obiecaj mi, że nie podzielisz losu Patryka.
Okej. Wiem, obiecuję.
Obiecujesz?
Nie wdaję się w takie tematy. Wiem, czym to grozi.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.